Nauka o życiu. M jest jak mitoza lub mejoza. Jaka jest różnica pomiędzy mitozą i mejozą? Mitoza to proces podziału komórki, podczas którego chromosomy są replikowane i rozdzielane na dwie genetycznie identyczne komórki. Mitoza to proces związany ze wzrostem i naprawą komórek. 1. Następuje duplikacja jądrowego DNA. 2. Chromatyna ulega kondensacji, tworzy się wrzeciono mitotyczne i jądro zanika. 3. Chromosomy ustawiają się w środku dzielącej się komórki. 4. Włókna wrzeciona rozdzielają chromatydy na przeciwne bieguny komórki. 5. Generowane są dwa nowe zestawy identycznych komórek. Jądro zaczyna tworzyć się wokół każdej nowej komórki. Mejoza to rodzaj podziału komórkowego, w wyniku którego powstają cztery komórki z połową liczby chromosomów z komórek macierzystych. Proces ten jest odpowiedzialny za produkcję komórek jajowych i plemników. Mejoza 1. Tworzą się tetrady chromatydy, wymieniają segmenty alleli, co skutkuje różnymi kombinacjami genów. Jądro zanika, chromosomy ustawiają się w środku dzielącej się komórki, zaczyna tworzyć się włókno wrzeciona. Homologiczne chromosomy są rozdzielane i przyciągane w kierunku przeciwnych biegunów komórki. Generowane są dwa nowe zestawy nieidentycznych komórek. Jądro zaczyna tworzyć się wokół każdej nowej komórki. Mejoza 2. Wrzeciona odtwarzają się wokół chromosomów każdej nowej komórki. Jądro zanika, chromosomy ustawiają się w środku dzielącej się komórki. Chromatydy siostrzane są rozdzielane i przyciągane w stronę przeciwnych biegunów komórki. Z każdej podzielonej komórki generowane są dwa nowe zestawy nieidentycznych komórek. Jądro zaczyna tworzyć się wokół każdej nowej komórki. Dziękuję za oglądanie i proszę, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli interesują Cię takie treści.